E, panowie, a wy w ogóle byście wyszli e, w takiej formule?
No niestety.
Że do upadłego?
No.
Ja bardzo chętnie.
Tak?
Ogólnie ja bym, gdybym ja mógł się bić, miałbym się bić. Chciałbym, żeby była to stójka, czy to kickboxing, czy boks.
Mhm.
Najlepiej kickboxing, małe rękawice. Ja bym mógł walczyć no limit.
Z kim?
Najlepiej z Disem.
Tak?
Norbert Disgierczak. Chujowo komentował moje gierki kiedyś, nie podobało mi się, więc bym się odpłacił po latach bardzo chętnie. Ja mu proponowałem ogólnie, ale udał, że mnie nie zna i przeszedł dalej.
Ale, po, ale co, proponowałeś mu walkę?
Proponowałem mu walkę.
I nic ci nie odpowiedział?
Nie no, tak zupełnie poważnie, no to podszedł, powiedział, że właściwie to jest na etapie szukania rywala, nie do końca chciałby się bić ze mną, nie uargumentował tego.
Mhm.
Wydaje mi się, że jestem groźny.
Najpra- najprawdopodobniej tak, bałby się
<laughs>
Masz trzy paski, stary, to
o swoje życie.
Trzy paski to zobowiązuje, a tak zupełnie poważnie wydaje mi się, że Dis ma po prostu upolowane swoje osoby, które mają jakieś tam duże zasięgi, kiedyś go troszeczkę tak nękały w internecie,
wiesz. Tak.
Ale to można ogólnie, z tego co wiem, żadna z tych osób nie chce się z nim bić, yy, więc no, więc Norbert, jeśli wychodzisz i mówisz, że ch- możesz się bić z kimkolwiek, to zapraszamy, to zapraszamy bardzo serdecznie.
kopały po tym ulanym brzuchu. Ja też. No to masz szansę.
Yy,
Sergiusz będzie moim trenerem.
Od boksu?
Nie mentalnym.
Ale wiecie co? Tak tylko tutaj powiem nawiasem, że Sergiusz pokazał swój prawy sierpowy e, tutaj za kulisami.
a to, że ja jestem mentalem, to nie znaczy, że ten, że ja cię mentalnie przygotuję.
No, nieźle, nieźle.
No do dzisiaj, do, do teraz cię trzyma, tak?
Tak, ten powiew wiatru, stary. <laughs>